Drony, znów drony i znów nad Danią. Fruwały sobie nad czterema duńskimi lotniskami przez kilka godzin, a potem odleciały. Ale sytuacja była na tyle poważna, że jedno z tych lotnisk w Aalborgu trzeba było zamknąć, a więc chaos i niepewność. Spytacie po co, dlaczego i kto to zrobił? Podejrzenia od razu padły na Rosję, no bo to Rosja najpierw wysłała ponad 20 dronów nad Polskę, potem nad Estonię, nad Rumunię. To Rosja wreszcie 2 dni temu wysłała drony nad Danię i nad Norwegię. No i właśnie dlatego Duńczycy zastanawiają się, konsultują sprawę, by uruchomić artykuł 4 NATO. Spytacie, i po co to wszystko? O co tej Rosji chodzi? O wzbudzanie niepewności? Właśnie o ten chaos? A może po prostu sprawdza reakcję? I jedno, i drugie. I jest też trzecie, a mianowicie chodzi o szpiegowanie. Takie akurat się składa, że wszystkie te 4 lotniska, nad którymi fruwały te drony, najprawdopodobniej rosyjskie, tak się składa, że wszystkie te 4 lotniska są związane z wojskiem, z duńskim wojskiem. W Aalborgu jest siedziba dowództwa sił specjalnych Danii, a pozostałe lotniska to są bazy wojskowe. W jednej z nich stacjonują duńskie F-16 i F-35. No i co teraz? Co robić z tym wszystkim? Czy te ataki będą się powtarzały? Będą się powtarzały. Dopóty, dopóki Zachód nie wymyśli sposobu, by tym atakom przeciwdziałać. Powiecie, zestrzeliwać. Prościej powiedzieć niż zrobić. Bo przecież, jak tłumaczy, no w każdym razie Duńczycy na to się nie zdecydowali i szef duńskiej policji to tłumaczy. Mówi, jeśli strzelamy do czegoś, co jest w powietrzu, to to coś na pewno musi spaść. Pytanie, na co? U nas fragment rakiety spadł na dom. Na szczęście nikogo nie zabił. I to jest jedyna pozytywna informacja.